Poprosił mnie o zgodę na odejście. To był najtrudniejszy telefon w jej życiu. Anastazja Jakubiak przerwała milczenie. Jej słowa rozdzierają serca. Anastazja Jakubiak po raz pierwszy od śmierci męża zdecydowała się przemówić publicznie. W dzień jego urodzin, dwudziestego pierwszego czerwca, pojawiła się w studiu Dzień Dobry T V N, gdzie udzieliła poruszającego wywiadu. Było to jej pierwsze tak emocjonalne wystąpienie od tragicznego odejścia Tomasza Jakubiaka, cenionego kucharza, jurora i prowadzącego programy kulinarne, który zmarł po heroicznej walce z chorobą nowotworową. Wdowa mówiła nie tylko o bólu i rozpaczy, ale także o sile, miłości i duchowej głębi, która towarzyszyła im aż do końca. Tomasz Jakubiak był postacią, która wywarła ogromny wpływ na polską scenę kulinarną i medialną. Jego popularność rosła z roku na rok, a jego obecność w programach takich jak MasterChef, Jakubiak Lokalnie czy Dzień Dobry T V N sprawiała, że wielu Polaków zaczęło gotować z pasją. Tomasz nie był tylko kucharzem, był osobą pełną ciepła, humoru i autentyczności. Potrafił łączyć ludzi przy stole, inspirując do celebracji codziennych chwil. Niestety, wszystko zmieniło się w momencie dramatycznej diagnozy. Rzadki i agresywny nowotwór, który zaatakował Tomasza, nie dawał mu wielu szans. Mimo to, jak opowiadała Anastazja, nie stracił ani nadziei, ani siły ducha. Rozpoczęła się walka o życie, którą toczyli wspólnie. Organizowano zbiórki, licytacje, wydarzenia charytatywne, tysiące osób zjednoczyło się, by pomóc Tomaszowi w leczeniu, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Tomasz przeszedł terapię w klinice w Izraelu, która dawała nadzieję. Po powrocie do kraju jego stan uległ jednak pogorszeniu. Anastazja do końca była przy nim. W wywiadzie opowiedziała o jego duchowej sile, o modlitwach, które stawały się ostatnim ratunkiem, kiedy leki już nie działały. Bardzo często rozmawiał z Bogiem. Szczególnie w tych chwilach, gdy był największy ból i krzyk, wspominała. Jej głos łamał się, kiedy opowiadała o ostatniej rozmowie. Tomasz zadzwonił do niej z prośbą o zgodę na odejście. To był najtrudniejszy telefon w moim życiu, powiedziała przez łzy. Wdowa podkreśliła, że Tomasz nigdy nie zapytał, dlaczego ja. Przeżył życie z godnością i spokojem, nawet w obliczu cierpienia. Jego ostatnia wola była jasna, środki zebrane na leczenie miały zostać przekazane dzieciom chorym onkologicznie. Był bardzo zaangażowany w pomoc innym. Teraz to ja będę kontynuować to, co razem zaczęliśmy, dodała. Fundacja, którą stworzyli razem, działa dalej. Anastazja planuje rozwijać ją jako żywy pomnik wartości i idei, które Tomasz wyznawał. Opowiedziała także o słowach lekarzy, które dały jej siłę. Mówili, nie wiecie państwo, ile znaczy to, co robicie.
Ile ludzi czerpie odwagę z waszej historii? Wiele kobiet pisało do niej, dzieląc się swoimi dramatami wdowami, partnerkami, matkami. Jej otwartość stała się dla nich przestrzenią ulgi, w której nie były już same. Łamaliśmy tabu. Pokazaliśmy, że można mówić o cierpieniu, o odchodzeniu, bez wstydu. Dziś Anastazja żyje z misą. Nie chce żyć w żałobie. Chce żyć pamięcią. Pamięcią o człowieku, który uczył, że kuchnia to nie tylko jedzenie, to miłość, bliskość i prawda. I który na końcu pokazał, że nawet odejście może mieć sens, jeśli niesie dalej dobro. Jej wywiad w D D T V N stał się nie tylko wspomnieniem męża, ale też głosem tych, którzy zostali i szukają siły, by iść dalej. Jeśli poruszyła Cię historia Anastazji i Tomasza Jakubiaków, zostaw komentarz, podziel się wspomnieniem i zasubskrybuj. Czasem jedno słowo może dać komuś siłę na cały dzień. Niech ich historia będzie tą siłą dla nas wszystkich.